Witajcie moi widzowie, a ja jestem w trakcie ćwiczeń, których namiastkę trochę Wam nagrałam, a dokładnie nagrał Wam mój mąż. I wiecie co? To jest zupełnie co innego, jak ja sobie sama nagrywam, sama ze sobą jestem, a jak nagrywa mój mąż, bo żebyście wiedzieli, jakie on miny robił, jak on wzdychał, <laughs> po prostu twierdził, że takie nagrywki to jest największa głupota, jaka może być. A mi to sprawia taką przyjemność, że nawet nie macie pojęcia. Dlatego to nagrywam. Uwielbiam i tyle. Pokażę Wam z bliska jeszcze rododendron. On jest z każdym dniem coraz piękniejszy. Po prostu te pąki rozkwitają dosłownie, jak wiecie, jak z takiego pąka rozkwita. Zobaczcie, z takiego pąka rozkwita taki kwiat. No to naprawdę serce się cieszy. Naprawdę nie ma nic piękniejszego. Jednak ogród i wiecie, ta natura, bo ja praktycznie tutaj nic nie robię, podcinamy je tylko. Podcinamy i tyle. Tutaj mam kolejny rododendron, ale ten jest taki późniejszy, bo rododendrony są różne, wiecie, są wczesne, te białe to są takie wcześniejsze i tam sobie ptaszki. Widzicie je czy nie? Nie ma już. Słoneczko mamy, poranek dosyć chłodny. Mam nadzieję, że będzie, że o teraz tu nie muszę mieć okularów. Tutaj jeszcze kolejny. Ja mam bardzo dużo tych rododendronów. Tu mam taką lilę. Tutaj to ten rododendron jest nad ranem w cieniu właśnie. Ale on będzie też piękny. Dziwne, bo rododendrony co 2 lata tak pięknie kwitną, a rok temu miałam przepiękny i w tym roku mam też piękny. Tutaj mam jeszcze piwonię. Zobaczcie, ile Volker właśnie zwrócił uwagę, bo ja nawet nie zwróciłam uwagi. Tutaj są piwonie i on mi mówi, że rok temu to były tylko 2 takie pąki piwonii, a teraz zobaczcie, jest bardzo dużo ich. Tam mam drugi krzaczek, chyba też piwonii. O, tak to jest. No i zaczynają mi, zobaczcie, a tam róża. Już róża też pokazuje coraz więcej kwiatów. Bez już praktycznie przekwitł. I tak to u nas wygląda w ogrodzie. Jak to jest pięknie wyjść sobie z samego rana z kawką. Ja już kawkę wypiłam. Oczywiście dzisiaj najpierw wpadła herbata ziołowa z dużą ilością soku z cytryny, wiecie, tylko musi być, tam moja skakanka leży. Skaczę, słuchajcie, skaczę, skaczcie też, bo to jest bardzo zdrowe.
Z dużą ilością cytryny, ale wiecie, te cytryny ostatnio w Niemczech, one mają taki dziwny smak, pomimo że ja kupuję te bio, to one mają dziwny smak. Więc ja kupuję, wiecie co, te limetki, te zielone takie, no są lepsze, mają dużo soku, więc ja sobie robię taką dużą szklankę, taką ponad pół litra herbaty ziołowej z dużą ilością właśnie cytryny, soku z cytryny, prawdziwej cytryny musi być, czy limetki, to już nie ma znaczenia. I dodaję miód, miód, jak najlepszy miód. Ja lubię do tej herbatki dodawać miód owocowy. U nas na przykład są takie pszczelarze, którzy sprzedają miody lokalne. W ogóle bardzo dużo w Niemczech, bo jak jeżdżę po różnych częściach Niemiec, no to widzę często, że właśnie Imka, po niemiecku Imka, to jest pszczelarz i oni sprzedają miody z własnej pasieki. No, tak to jest. Coś cudownego tutaj. Po prostu ja się czuję tutaj jak w raju. Jak w raju. I aż strach pomyśleć, że tyle rzeczy na świecie złych się dzieje. Po prostu strach pomyśleć. Ale taki ten świat jest i to się nie zmieni. I ja tak sobie myślałam, że jak będę podróżować, to będę uważna. Ale już podróżowałam. Chodzi mi głównie o pociągi, ale też wiecie, ja podjeżdżam gdzieś autem, wysiadam i się przemieszczam i wszędzie, wszędzie może się coś stać. I tak zawsze myślałam, będę bardzo uważna, będę ludzi obserwować. Ale tak się nie da, tak się nie da. Ile razy już jestem tak zmęczona, że marzę o tym, żeby wsiąść do samochodu i już być w domku, wykąpać się i położyć się na moim tapczanie, czy w moim łóżeczku, troszeczkę pospać. Więc tak się nie da. I stwierdziłam, że trzeba po prostu bardzo, ale to bardzo zadbać. Coś mi się tutaj robi, widzicie? No. <laughs> Ale to od truskawek właśnie, bo ja dam truskawki i